Ej, no to odkryłem sekret, jak z tej pompy O G strzelać bez końca. Bo patrzcie, ona tak się długo przeładowuje i tak nie można spamić. Ale mam sposób na spamming. Klikam sobie boty. Dobra, jedną H P ustawię. Patrzcie to. Ja i ta, patrzcie. Od razu trzysta lat nie trzeba czekać. O. Kolejny punkt. Kolejny punkt. Kolejny, kolejny, kolejny. Jak spamić można, jak masz dużo typów na sobie. Widzicie, jakie to czyste i piękne? No to akurat o. Jo! Bez to, ja sobie bez celownika robię, bo tak szybciej. Z pompy. Jo! No i widzicie, bardzo szybko się strzela. A, i pamiętajcie o karabinie szturmowym.